Cześć! Witam Cię serdecznie w filmie o prehistorii, tak jak sam tytuł tego odcinka mówi. Wiesz już, że będę mówiła dzisiaj o czasach pradawnych, o czasach najdawniejszych, o czasach, które często niesłusznie i bardzo krzywdząco, krzywdząco, krzywdząco są w ogóle nieporuszane na różnych um, cyklach maturalnych, na różnych cyklach przygotowawczych, a czasem nawet na studiach z historii sztuki. O zgrozo. Także witaj, rozgość się i jedziemy z tym. No dobra, to ja chciałabym dzisiaj podjąć temat malarstwa jaskiniowego. Nie będę opowiadała oczywiście całej sztuki prehistorycznej, bo to nie chcę powiedzieć, że nie miałoby większego sensu, bo pewnie miałoby z Twojego punktu widzenia, ale nie chciałabym, żeby ten odcinek miał godzinę i nie chciałabym, żeby to był wykład wielki o historii sztuki, którego nikt nigdy nie obejrzy, bo po prostu nie da rady przebrnąć przez sześćdziesiąt minut gadania o czasach pradawnych. Także skupię się teraz na temacie malarstwa jaskiniowego, bo myślę, że jest on najbardziej rozpopularyzowany i jest chyba też moim zdaniem najciekawszy, jest taki najbardziej wdzięczny na pewno, jeżeli chodzi o to. I teraz, jeżeli chodzi o to samo malarstwo, to pewnie słyszałeś, a może nie, no to opowiem Ci. Takie najważniejsze trzy ośrodki, o których dzisiaj mówimy, w których w ogóle to malarstwo jaskiniowe podziwiamy dzisiaj, to przede wszystkim jest najstarsza, w sensie najdawniej odkryta przez nas, pierwsza odkryta przez nas jaskinia w Hiszpanii. To jest jaskinia, która znajduje się w Altamirze. I ona została odkryta przez archeologów, przez historyków pod koniec dziewiętnastego wieku. I mimo tego, że jest do dzisiaj przez nas uważana za najpiękniejszą z jaskiń i właśnie została odkryta jako pierwsza, no to o, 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 wcale nie jest najbardziej sławna i słynna, taka rozsławiona, ponieważ taka mm, najbardziej popularna, która w ogóle myślę, że możliwe też Tobie przyszła na pierwszy e, rzut słuchu, rzut oka, e, jak zaczęłam mówić o tym temacie, to jest jaskinia Lascaux we Francji. Trzeci ośrodek sztuki prehistorycznej to jest ośrodek, który znajduje się na Saharze, dzisiejsze tereny Algierii i to jest Tassili. No i tutaj chciałabym od razu oczywiście podkreślić i zaznaczyć bardzo wyraźnie, że te ośrodki sztuki malarstwa prehistorycznego na terenach europejskich dzisiejszych i na tych terenach, no powiedzmy tej Tassili, tak? Weźmy ten jeden przykład konkretny, bardzo się różnią i tak jak jesteśmy przyzwyczajeni do takich wizerunków zwierząt, które pokrywają w zasadzie dziewięćdziesiąt dziewięć procent przedstawienia, bo tutaj właśnie sylwetki ludzi bardzo rzadko pojawiały się, Tak, jeżeli chodzi o tereny właśnie Sahary, tam bardzo często i przede wszystkim dużo częściej niż u nas pojawiały się przedstawienia, w których były na przykład pokazywane sceny polowań i tam z takim samym e, akcentowaniem e, pojawiają się przedstawienia zarówno zoomorficzne, jak i antropomorficzne, czyli po prostu zwierzęce i ludzkie postaci, które występują razem na przedstawieniu, albo przede wszystkim pojawiają się również, bo właśnie jakby clue tego, co chcę powiedzieć, to jest to, że w Lascaux i w Altamirze przede wszystkim na przedstawieniach głównie widzimy zwierzęta i bardzo rzadko pojawia się człowiek, a jeżeli on się pojawia, no to jest w porównaniu do sylwetki zwierzęcia zaznaczony bardzo e, syntetycznie, bardzo symbolicznie, bardzo, to są takie proste patyczaki, e, które w porównaniu do tych zwierząt, e, w, w których ciałach widoczna jest bardzo mocna obserwacja w ogóle natury tamtych czasów, no to w ogóle się nie umywają, nie? Teraz zaproszę Cię do tego, żeby w ogóle zrozumieć, w jaki sposób były te przedstawienia komponowane. No i tutaj przede wszystkim na tym przykładzie, który pokażę Ci teraz, to jest malowidło Sala Byków z jaskini Lascaux we Francji. Mamy pokazane przedstawienie, na którym jest kilka zwierząt i one są przedstawione w tak zwanej perspektywie kulisowej. No i tutaj od razu oczywiście wyjaśnienie pojęcia perspektywa kulisowa. Jest to taka prosta perspektywa, czyli sposób przedstawienia tej przestrzeni trzy D, którą widzi nasze oko w realu, na płaszczyźnie dwa D, jaką jest na przykład płaska ściana albo później płótno, kartka, każde inne jakby płaskie przedstawienie. Więc jest to zakomponowanie przestrzeni w taki sposób, jak kulisy w teatrze, można powiedzieć. Czyli mm, nie wiem, czy widziałeś kiedykolwiek, jak te kulisy tak naprawdę na rzucie są zakomponowane, ale ja jako mm, absolwentka pracowni scenografii wiem to dokładnie, więc mogę Ci opowiedzieć. Jeżeli przedstawilibyśmy sobie taki prosty rzut kulis, to to wygląda tak, że je się komponuje tak, żeby każda, ta, która jest bardziej z przodu, zakrywała tę, która jest z tyłu. I to jest stosowane po to, żeby jak aktorzy wchodzą na scenę z, tych, z tego backstage'u całego, tak, no to przede wszystkim, żeby ten backstage był zasłonięty nawet przez najbardziej siedzącego skrajnie po lewej czy prawej stronie widza pierwszego rzędu. Tak się je po prostu wyznacza. I tak samo tutaj w perspektywie kulisowej, która odnosi się do tego wizerunku sali byków, czyli do tego malowidła, które właśnie Ci pokazuję, to ta perspektywa kulisowa w ten sposób jest właśnie zakomponowana, że te zwierzęta z przodu, jak kulisy w teatrze, zasłaniają te z tyłu. I człowiek prehistoryczny Oczywiście możemy domniemać, tak, że to było zrobione celowo i tak dalej. Po prostu um, mówimy też o tych pierwszych obiektach artystycznych, że to są artefakty. Nie mówimy o takich, wiesz, dziełach sztuki i tak dalej. Mm, więc te pierwsze artefakty możemy oczywiście domniemać, czy człowiek robił to celowo, czy nie, e, po co w ogóle to robił i tak dalej, nie? Także tutaj możemy domniemać, że to było specjalnie w to zrobione, że człowiek po prostu chciał faktycznie przedstawić. On widział przecież, że w perspektywie jakby tak jak idzie na polowanie, to to zwierzę, które jest dalej, jest mniejsze i tak dalej, że jak one stoją w stadzie, to jak on patrzy od przodu, to te, które stoją na pierwszym rzędzie, zasłaniają te, które stoją w drugim rzędzie, że te zwierzęta przecież często żyły w stadach i one się zbijały, człowiek je obserwował pewnie wiele godzin często, no bo musisz sobie wyobrazić to, że jak człowiek szedł polować, to nie szedł dzisiaj, wiesz, do mięsnego i nie kupował kilograma czegoś tam, tylko po prostu musiał sobie to upolować i musiał się do tego polowania przygotować i przede wszystkim przygotować się musiał mentalnie. Więc um, też od razu przejdziemy do kolejnego bardzo ciekawego tematu, jeżeli chodzi o malowidła e, jaskiniowe, czyli do w ogóle funkcji tych malowideł, o której mówimy, że jest to funkcja magiczna. I jest to funkcja magiczna dlatego, że dzisiaj uznajemy, ze względu na to, że te malowidła zawsze przedstawiane były w jaskiniach niemieszkalnych, tylko o funkcji kultowej, czyli one były zawsze przedstawiane w miejscach kultu, gdzie ludzie się zbierali i właśnie w sposób taki, przez myślenie takie magiczne, wyobrażali, jakby malowali to zwierzę na ścianie po to, że wierzyli, że następnego dnia w takim razie będzie im łatwiej je upolować. Czyli jakby to namalowanie tego zwierzęcia na ścianie dzisiaj wieczorem było takim rytuałem takiego posiąścia tego zwierzęcia. Pierwsze poskromienie tego zwierzęcia to było. I wtedy właśnie jutro, jak pójdziemy je upolować, to ono już tak, nie wiem czy w połowie, ale w jakiejś tam części jest już nasze, można powiedzieć, nie? Następna ciekawa kwestia e, to są oczywiście barwniki, czyli można by zapytać, to dobra Kasia, ale czym oni malowali w ogóle, skąd oni mieli? Dzisiaj przecież wpadasz do plastyka e, i kupujesz pół torby karmańskiego, e, jeżeli chcesz malować temperami, e, albo kupujesz jakieś tam oleje i tak dalej i wybierasz sobie dokładnie z paletki, jakie chcesz mieć odcienie, e, a przecież kiedyś tak nie było, no to czym oni malowali, Kasia? No i już odpowiadam. Oni malowali wszystkim tym, co można było oczywiście znaleźć w naturze, więc to były bardzo trwałe, naturalne barwniki. Przede wszystkim takim najważniejszym i najbardziej rozsławionym barwnikiem prehistorycznym jest ochra. Na pewno słyszałaś o ochrze. Ochra to jest taki barwnik, który uzyskuje się z pewnego tam specjalnego rodzaju gliny. I ona też, jak, zależnie od tego, jak ją potraktujesz, czy ją tam będziesz troszkę podpalać i tak dalej, to ona może osiągnąć różne efekty tonalne, więc to mogą być bardzo jasne do ciemnych e, takich żółcie, od żółcieni do takich ciemnych pomarańczy, czerwieni. Podobno nawet fioletów, ale tego jeszcze nigdy nie widziałam.
No i tak wyglądały barwniki, nie? To jest najsłynniejszy barwnik, czyli ochra. A drugi barwnik, który był, to to oczywiście kreda, która się brała z tam ze skały po prostu. Był też e, czarny barwnik, e, który był brany z jakichś tam zwęglonych kości. Mm, także no, to są naj, takie e, najbardziej e, popularne, najważniejsze trzy barwniki. A teraz czym malowano? Czym malowano? Przede wszystkim oczywiście dłońmi. E, tak jak każdy z nas chyba w podstawówce zaczyna w ogóle swoją historię z malarstwem, no to malowało się dłońmi. E, czym malowano też przede wszystkim takimi źdźbłami trawy. E, można było, jeżeli ta trawa, źdźbło trawy było e, o przekroju takim kolistym i było twarde, można było tą farbę na przykład wydmuchiwać w ten sposób. Można było też użyć jakiegoś prostego włosia, żeby sobie tam pędzelek e, sklecić. No i tak to wyglądało, jeżeli chodzi o warsztat. I te barwniki, o których przed chwilą powiedziałam Ci, teraz, no ale to jakie nakładano na ścianę, no nie? Bo wiemy już jakimi narzędziami, ale jakie nakładano na ścianę? Przede wszystkim musisz sobie wyobrazić to, że tą sproszkowaną ochrę, ty, czy tą sproszkowaną biel, czerń, czyli te trzy najważniejsze barwniki prehistoryczne, włączono na przykład z tłuszczem zwierzęcym, no i wtedy one właśnie przyjmowały taką formułę, jak my dzisiaj znamy z tubek e, farb ze sklepu plastycznego, czyli taką e, ciekłą, ale bardzo gęstą, którą właśnie można było później kształtować formę malarską na płaskiej płaszczyźnie. Tak strasznie się cieszę, że zdecydowałam się nagrać odcinek od prehistorii, ponieważ ten temat jest tknięty, mm, dosłownie tak epizodycznie, ale jednak um, przez mojego ukochanego autora polskiego, czyli przez Zbigniewa Herberta, w takiej bardzo specjalnej serii książek, którą on wydał o sztuce. E, I właśnie tutaj mogę Ci pokazać tą moją ukochaną książkę. Jest to Barbarzyńca w ogrodzie. Jak możesz zobaczyć, mój egzemplarz jest mocno sfatygowany, bo kocham tą książkę i uwielbiam to, jak Herbert pisze o sztuce. No dobra, ale ja nie o tym. Herbert napisał tutaj bardzo pięknie e, historię odkrycia groty malowideł w Lascaux. I tak jak już wspomniałam Ci wcześniej, to wcale nie Lascaux, tylko Altamira była pierwsza odkryta. Więc to nie jest tak, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, jak odkryliśmy Lascaux, to świat sztuki totalnie jakby zawrzał. Poza tym, że były to czasy wojny, więc jakby, wiesz, no, first things first, ale mm, no to było bardzo takie wydarzenie, które często przez to, że nie było tak oficjalnie, wiesz, to nikt nie szukał oficjalnie, żadna wyprawa e, historyczna, archeologiczna e, nie szukała tej groty, Mówiąc sobie, o wiecie co, mam takie przeczucie, że tutaj będą piękne malowidła, albo ze wszystkich materiałów źródłowych wynika, że tutaj gdzieś w tym rejonie muszą się znajdować, pra- znajdować prawdziwe, piękne malowidła. Nope. Tak to nie wyglądało. Ta historia ma właśnie przez to tyle plotek i legend, jak tak naprawdę to wyglądało i tyle wersji możesz w różnych książkach przeczytać, że chciałabym, żebyś zapamiętał, zapamiętała tą, która moim zdaniem jest pięknie opisana przez Zbigniewa Herberta. I teraz przeczytam Ci fragment, który właśnie dotyczy odkrycia groty Lascaux w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, spisany właśnie przez Herberta. Historia odkrycia. Jest wrzesień tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Francja padła. Bitwa powietrzna nad Wielką Brytanią dochodzi do szczytu. Na dalekim marginesie tych wydarzeń w lesie w pobliżu Montignac toczy się akcja jak z powieści dla młodzieży, która przynieść miała światu jedno z najwspanialszych odkryć prehistorii. Nie wiadomo dokładnie, kiedy burza obaliła drzewo odsłaniające otwór, który obudził młodzieńczą wyobraźnię osiemnastoletniego Marcela Ravida i jego towarzyszy zabawy. Chłopcy sądzili, że jest to wejście do podziemnego korytarza prowadzącego do ruin pobliskiego zamku. Dziennikarze wymyślili historyjkę o psie, który wpadł w ten otwór i stał się faktycznym odkrywcą Lascaux. Ale według wszelkiego prawdopodobieństwa Ravida miał pasję eksploratora. Chociaż nie zabrakło mu na, nie zależało mu na sławie, ale na odkryciu skarbu. Ravida to ten chłopiec, nie? Otwór miał około osiemdziesiąt centymetrów średnicy i taką samą, jak się wydawało, głębokość. Ale kamień rzucony w dół spadł, spadał jakoś podejrzanie długo. Chłopcy poszerzyli wejście. Pierwszy Ravida znalazł się w grocie. Przyniesiono lampę i malowidła. Od dwudziestu tysięcy lat zamknięte w podziemiu. Odsłoniły się ludzkim oczom. I tutaj mam cytat. Nasza radość była nieopisana. Odtańczyliśmy dziki taniec wojenny. Na szczęście młodzi ludzie nie rozpoczęli eksploracji tego odkrytego skarbu na własną rękę, ale zawiadomili nauczyciela, pana Laval, ten z kolei Brolier, który mieszkał wówczas w pobliżu i zajawił się, zjawił się w Lascaux dziewięć dni po odkryciu. Świat naukowy dowiedział się o znalezisku dopiero pięć lat później, to znaczy po zakończeniu wojny. Czyż to nie piękne? Także wiesz już, jak to wyglądało i historyjek jest wiele i y, tych wersji y, zdarzeń jest wiele. Natomiast ta, niech, mm, chciałabym, żeby zapadła w Twoją pamięć y, i żebyś pamiętał właśnie o tej serii, którą strasznie polecam, Zbigniewa Herberta. Y, jeżeli będziesz miał ochotę samodzielnie przeczytać ten fragment, to tutaj go znajdziesz. E, jeszcze w, oczywiście wstawię e, w opisie pod odcinkiem e, nazwę tej książki.
No i oczywiście historia sztuki nie byłaby historią sztuki, to nie byłby odcinek czysto historyczno-sztuczny, gdybym nie podjęła się analizy jednego dzieła z tej epoki, o której właśnie opowiadam, czyli z prehistorii. E, chciałabym dzisiaj przedstawić Ci e, malowidło, które moim zdaniem jest jednym z bardziej genialnych, jeżeli chodzi o czasy, w których powstało. I jest to malowidło, fragment oczywiście dużego fresku z Lascaux, e, który przedstawia bizona przebitego strzałą. Scena polowania ze zranionym bykiem, bo tak nazywa się oficjalnie fresk, o którego fragmencie chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć, jest jednym z moim zdaniem piękniejszych, a na pewno jednym z moich ulubionych malowideł, jeżeli chodzi o epokę prehistorii. Jest to e, przykład malowidła, który moim zdaniem pokazuje wszystko to, co powiedziałam do tej pory. Jest to przedstawienie bardzo dużej postaci, czyli takie wielkoformatowe przedstawienie postaci zwierzęcej, która została przebita tak mniej więcej właśnie w okolicy brzucha strzałą przez polującego człowieka. I dlaczego mówię, że jest to przedstawienie wszystkiego, co powiedziałam, bo jakby abstrahując od barwników, które zostały tutaj e, użyte i od sposobu malowania, no to przede wszystkim wyobraź sobie to, podejdź empatycznie do tego, jak ktoś tworzył to dzieło, jak genialnie był w stanie pokazać zwierzę w boju. To zwierzę, które możesz zobaczyć, yy, którego faktura, struktura, ogólnie sierści została pokazana jako taka nastroszona tymi liniami, które są rytmicznie rozłożone na krawędzi tego zwierzęcia. Człowiek chciał pokazać, jak to zwierzę było nastroszone, było gotowe, było po prostu pokazane jest tutaj w akcie walki z człowiekiem. Zwróć uwagę, jak bizon ma obniżoną głowę i rogi wysunięte do przodu właśnie w takim geście walki z człowiekiem. Tak samo możemy zaobserwować tutaj ogon, który jest na baczność podniesiony, który też pokazuje, że ciało zwierzęcia jest w pełnej gotowości. To jest walka. To jest bardzo ciekawe też, no to miejsce, gdzie bizon został przebity strzałą przez człowieka, zwróć uwagę, że brzuch zwierzęcia się otwiera i wypadają wnętrzności. I jeszcze raz chcę tutaj podkreślić, wyobraź sobie, z jak wielką precyzją człowiek prehistoryczny obserwował życie zwierzęcia. Obserwował go podczas życia w stadzie, malując w perspektywach kulisowych całe stada. Obserwował to, jak zwierzę zachowuje się, kiedy z agresją podchodzi, chce się po prostu bronić przed człowiekiem, który chce je upolować. I jak po prostu to ciało zwierzęcia również było obserwowane, jak ono się zmienia. To jest niesamowite, to jest po prostu magia tych przedstawień i dlatego też, jak się spojrzy właśnie z tej strony tego człowieka, który to malował, Jest to moim zdaniem jedno z ciekawszych w ogóle przedstawień całej tej sztuki prehistorycznej, przynajmniej dla mnie, jedno z moich ulubionych. Okej, i to by było na tyle, co przygotowałam dla Ciebie z prehistorii i czym przede wszystkim chciałam się z Tobą podzielić, bo ten odcinek jest mocno też osobisty. Pokazałam Ci moje ulubione dzieła i moje podejście, ogólnie moją percepcję tej sztuki. A na koniec mam dla Ciebie coś specjalnego. E, chciałabym odczytać dla Ciebie fragment właśnie z Herberta na temat jego percepcji sztuki prehistorycznej, na temat jego wrażenia po obejrzeniu groty w Lascaux. Wracałem z Lascaux tą samą drogą, jaką przybyłem. Mimo że spojrzałem, jak to się mówi, w przepaść historii, nie miałem wcale uczucia, że wracam z innego świata. Nigdy jeszcze nie utwierdziłem się mocniej w kojącej pewności, jestem obywatelem Ziemi, dziedzicem nie tylko Greków i Rzymian, ale prawie nieskończoności. To jest właśnie ludzka duma i wyznanie rzucone obszarom nieba, przestrzeni i czasu. Biedne ciała, które mijacie bez śladu, niech ludzkość będzie dla was nicością. Słabe ręce wydobywają z ziemi noszącej ślady oryniackiej półbestii i ślady zagłady królestw. Obrazy, które budząc obojętność czy zrozumienie, jednako świadczą o waszej godności. Żadna wielkość nie da się oddzielić od tego, co ją podtrzymuje. Reszta to uległe stwory i bezrozumne owady. Droga była otwarta ku świątyniom greckim i gotyckim witrażom. Szedłem ku nim, czując w dłoni ciepły dotyk malarza z Lascaux. Czyż to nie piękne? Tymi słowami chciałabym Ci podziękować za obejrzenie tego odcinka, za to, że jesteś ze mną do końca i subskrybuj kanał, jeżeli lubisz moje treści, jeżeli wspierasz to, co robię. No i co? Trzymaj się ciepło. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku.